Bolesław Chrobry. Bolesław Chrobry. Piękne miasto Przynosi wiarę chrześcijańską. Przybywa. Oficerów Bogu. Tak. Oni są na ich stanie. Skoro i to nie pomogło, było trzeba przejść do kolejnego elementu perswazji. Założ buty. Zdejmować buty! Głową!
Nowa walka o nasze miasto, Włocławek. Nieliczne i słabo wyszkolone oddziały polskie stawiły zacięty opór atakującym bolszewikom. Heroizm i poświęcenie żołnierzy polskich weszły na stałe do panteonu historii naszego miasta. Przez długie lata Polski Ludowej nie wolno było mówić o wojnie 20 roku. O wojnie, w której w cudzysłowie niezwyciężona Armia Czerwona doznała totalnej klęski. Oddziały polskie, które zajmują umocnione pozycje na przedmościu, a więc na prawym brzegu Wisły. Rosjanie do Włocławka zbliżyli się już 14 sierpnia. Były to pierwsze formacje rozpoznawcze, których zadaniem było rozpoznanie umocnień polskich. Wśród tych, którzy budowali to przedmoście, był m.in. kapitan Jędrzej Moraczewski. Co ciekawe, jeszcze przed rozpoczęciem walk dowodzący oddziałami sowieckimi Gaj Grzyszkian otrzymał wyraźny rozkaz od Tuchaczewskiego, od swojego przełożonego, który otrzymał bardzo podobny z Moskwy, by Włocławek po zajęciu miasta nie był plądrowany, nie był palony i niszczony. Nie wynikało to oczywiście z kultury osobistej czerwonoarmistów, li tylko z tego faktu, że Włocławek był miastem rodzinnym Juliana Marchlewskiego, 14 Batalionu Zapasowego 14 Pułku Piechoty. Obronę Włocławka wspierało kilka mniejszych formacji, w tym kawaleryjskie, saperskie, kolejowe, ale również pociąg pancerny Kaniów, który manewrował na torze kolejowym w okolicach Włocławka i swoją artylerią wspierał naszych żołnierzy. Proszę zwrócić uwagę na szyk, który stosowali armiści.
Kolejny z ataków Armii Czerwonej został powstrzymany. Jednocześnie proszę zwrócić uwagę, na pozycję zajechała sowiecka artyleria konna. 16 sierpnia 1920 roku Rosjanie przeprowadzili decydujący szturm. Walka trwała kilka godzin na przedmościu. Dotarli do mostu, który pomimo zaminowania nie został wysadzony w powietrze, tylko podpalony. Nie było praktycznie zapalarki, którą można by ten most wysadzić. Był to najbardziej dramatyczny moment obrony Włocławka. W tle sanitariuszki, które od tego momentu aż do końca obrony, a więc do 9 przeprawiły się na prawy brzeg, by stwierdzić, co się dzieje, dlaczego jest cicho. Okazało się, że Rosjanie się wycofali. Straty po obu stronach były bardzo duże, zapewne większe po stronie polskiej, aczkolwiek do dnia dzisiejszego dokładnie nie jesteśmy w stanie ich określić. Część poległych spoczęła na Wzgórzu Szpitalskim, tam gdzie obecnie znajduje się pomnik poległych obrońców Wisły 1920 roku. Wielu z naszych dostało się do niewoli sowieckiej, ale ich groby i miejsce spoczynku nie są do dnia dzisiejszego znane. Trzeba pamiętać o tym, proszę Państwa, że obrona Włocławka w sierpniu 20 roku była częścią Bitwy Warszawskiej. Nie była żadnym nic nieznaczącym epizodem, była po prostu częścią Bitwy Warszawskiej. Pamiętać należy również o tym, że oprócz żołnierzy i walk na lądzie odbywały się również walki na Wiśle, które toczyły oddziały rzeczne polskiej marynarki wojennej, głównie w rejonie Bobrownik, ale również i pod Włocławkiem.
Byliście właśnie Państwo świadkami bombardowania, które przeprowadziło Luftwaffe na miasto i na most we Włocławku. Naloty, które wykonało Luftwaffe, tak jak już powiedziałem, nie były skuteczne. Straty, które poniosła w trakcie tych bombardowań, były znaczne. Most nie został nawet uszkodzony. Niemieckie oddziały zbliżyły się od strony Lubania, Brześcia, a następnie rozciągnęły się w kierunku Izbicy Kujawskiej. W styczność bojową oddziały polskie i niemieckie weszły w godzinach przedpołudniowych dnia 9 września. Były to oddziały niemieckie, oddziały rozpoznawcze, których zadaniem było rozpoznanie linii obronnych oddziałów polskich pod Włocławkiem. Oddział rozpoznawczy, oddział niemiecki, ogniem naszej piechoty. Pozostałe jednostki niemieckie w tym czasie przygotowywały się do natarcia. Natarcia na szerokim froncie. Uderzyli od linii Wisły do miejscowości Wieniec i dalej Brześć Kujawski oraz w okolicach Boniewa. Oprócz piechoty widzą Państwo sprzęt zmotoryzowany, samochód pancerny oraz motocykl.
Tak to reprezentowało obronę pierwszej. Był to pierwszy z całej serii ataków niemieckich przeprowadzonych na pozycje polskie. Trzeba tutaj zaznaczyć, że obrona polska była niezwykle aktywna. Na każdy atak niemiecki praktycznie przeprowadzono liczne kontrataki, czasami bardzo skuteczne. Także jeden z niemieckich pułków zajmujący pozycję w rejonie Wieńca w trakcie jednego z takich kontrataków został zdziesiątkowany. Do 13 września tak te walki wyglądały. Seria ataków niemieckich, liczne kontrataki polskie, skutecznie zorganizowana obrona siłami 27. Dywizji Piechoty. Dużym zagrożeniem dla oddziałów polskich broniących Włocławka były oddziały niemieckie, które pojawiły się na prawym brzegu Wisły w rejonie Szpetala. Wtedy też miał miejsce bardzo ciekawy epizod, mianowicie jeden z kutrów uzbrojonych, dokładnie kuter uzbrojony numer 4, którym dowodził Mat Mazurek, ogniem armaty zainstalowanej na pokładzie tego kutra zniszczył jeden z niemieckich czołgów, które wyjechały właśnie ze wzgórz szpetalskich. Jeden został zniszczony, drugi uszkodzony. To spowodowało, że Niemcy wycofali się na większą odległość bezpieczną dla ich pojazdów pancernych. Ci żołnierze, którzy atakowali Włocławek w 1939 roku, należeli głównie do 208. Dywizji Piechoty Landwery. Byli to żołnierze już w dosyć zaawansowanym wieku, a ich uzbrojenie często reprezentowało poziom I wojny światowej.
W tej chwili widzicie Państwo, na moście trwają prace minerskie. Nasi żołnierze przygotowują most do wysadzenia. W praktyce wyglądało to w ten sposób, że most został zaminowany i przygotowany do wysadzenia na wyraźny rozkaz ówczesnego wodza naczelnego, marszałka Edwarda Śmigłego-Rydza. Miał też być wysadzany na jego bezpośredni rozkaz. Za obronę mostu, bezpośrednią obronę mostu odpowiadał przez kilka dni oddział wydzielony podpułkownika Sadowskiego. Kiedy oddział ten wymaszerował z Włocławka, obronę mostu przejęły oddziały 27. Dywizji Piechoty, wspieranej właśnie przez oddziały rzeczne Polskiej Marynarki Wojennej. Zniszczenie mostu miało bardzo ważne znaczenie dla i strony niemieckiej, i strony polskiej. Był czas, kiedy Polacy starali się go utrzymać w całości, ponieważ na prawym brzegu Wisły znajdowały się oddziały polskie, które mogły wycofać się w jego trakcie na lewy brzeg. Za chwilę zobaczymy wysadzenie mostu. W nocy z 12 na 13 września Niemcom udało się sforsować Wisłę pod Płockiem. Była to bezpośrednia przyczyna opuszczenia obrony, zwinięcia obrony Włocławka przez 27. Dywizję Piechoty. Nasze oddziały w porządku i nieatakowane przez oddziały niemieckie wymaszerowały z Włocławka w kierunku Bzury. Włocławek został zajęty 14 września 1939 roku przez oddziały niemieckie, które wkroczyły do miasta przez dzisiejszą ulicę Wyszyńskiego, przekraczając most na Zgłowiączce. Warto dodać, że kilkudniowa obrona Włocławka dzięki skuteczności przyczyniła się walnie do tego, że generał Kutrzeba mógł spokojnie realizować operację, której efekty Państwo znacie pod nazwą Bitwa nad Bzurą. Walki pod Włocławkiem stanowiły bowiem część tej bitwy i rozgrywały się bezpośrednio na zapleczu głównych walk, które toczyły się nad Bzurą.
Dziękujemy bardzo, doktor. I wtedy przeniesiemy się, cofniemy się troszeczkę jeszcze w historii, przeniesiemy się do wojny. Walki.
Szanowni Państwo, przed nami ostatnia inscenizacja po 1920 roku i 1939, czas na hiszpańską wojnę domową. Temat dosyć, wydawać by się mogło, egzotyczny dla nas i odległy. Niemniej poprzez fakt chociażby uczestnictwa wielu Polaków w tym konflikcie powinien być również i znany tutaj u nas. Hiszpańska wojna domowa trwała od lipca 1936 roku do 1 kwietnia 1939. Wojnę toczyły z jednej strony rząd Republiki Hiszpańskiej, a z drugiej strony prawicowa opozycja. Jedną i drugą stronę wspierały mocarstwa europejskie, głównie Niemcy, Włochy i Związek Sowiecki. Państwa te traktowały Hiszpanię jako swoisty poligon doświadczalny, gdzie testowano nowe rodzaje broni. Konflikt ten też przez wielu historyków uważany jest za swoiste preludium II wojny światowej w Europie. Warto podkreślić w Europie, ponieważ w Azji takim preludium była wojna w Chinach, którą toczyła Japonia. Dzisiaj zobaczycie Państwo rekonstrukcję bitwy pod Brunette. Bitwa zaczęła się 5 lipca 1937 roku. Ponad 100 dział republikańskich bombarduje pozycję przeciwnika. Żołnierze 34. Dywizji wykonują rozkaz zajęcia miasteczka Villanueva de Canida. Czołg Renault FT-17 wspierający natarcie należy do grupy około 30 czołgów tego typu zakupionych przez rząd republikański od Polski na początku wojny. Wobec nieoczekiwanie zażartej obrony falangistów z Sewilli broniących miasteczka natarcie zostaje znacznie spowolnione i zatrzymane. Weterani walk wspominali później. Nasza piechota, która szła tuż za czołgami, stoi teraz pod Villanueva de la Cañada, na odkrytym terenie, pod palącym słońcem, bez wody. Ścierniska pól gdzieniegdzie płoną. Na każdą próbę poruszenia się nieprzyjaciel reaguje natychmiast gęstym ogniem. Na równinie przede mną leży w polu po prawej i lewej stronie drogi 11 nieruchomych czołgów. Wszystkie zostały dzisiaj rozbite.
Zwróćcie Państwo uwagę na to, że atakujący czołg został zniszczony. Czołg Renault FT-17, czołgi, które notabene odegrały sporą rolę w wojnie polsko-bolszewickiej. Dowództwo republikańskie decyduje się rzucić do walki rezerwę, którą stanowiły brygady międzynarodowe, złożone z ochotników z różnych krajów. W rejon walk trafiają Dąbrowszczacy, polscy ochotnicy z 13. Brygady Międzynarodowej imienia Jarosława Dąbrowskiego. Po ciężkich walkach udaje się okrążyć przeciwnika i przełamać obronę. Zwycięzcy mają wreszcie czas na tak wyczekiwany odpoczynek. Opóźnienie, jakie spowodował szereg heroicznie bronionych punktów, pozwoliło jednak na wzmocnienie obrony frankistowskiej na tyle, że sytuacja ofensywy przestała być, że kontynuacja ofensywy przestała być możliwa. 18 lipca rozpoczęto kontrofensywę, której celem było odbicie zajętego terenu. Wsparcie z powietrza zapewniały frankistom niemieckie bombowce Legionu Kondor. Na odcinku frontu, który obserwujemy, karlistowskie brygady z Nawarry, zrzeszające hiszpańskich tradycjonalistów, katolickich monarchistów, których charakterystycznym symbolem był czerwony baskijski beret, przebiły się i uderzają na zaskoczone odwody republikańskie.
Z faszyzmem!
To były wyjątkowo krwawe.
Hiszpańska wojna domowa zakończyła się 1 kwietnia 1939 roku zwycięstwem sił generała Franco. Generał Franco zapewnił sobie na 40 lat rządy w Hiszpanii. Liczbę ofiar tego konfliktu szacuje się nawet na milion. Większość tej liczby stanowili cywile i ofiary prześladowań politycznych po obu stronach. W bitwie pod Brunette, której inscenizację Państwo oglądali, zginęło lub zostało rannych około 37 tysięcy żołnierzy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Tomasz Wąsik. Doktor. Zobaczyć, co nas czeka jutro.